W ten dzień wyjątkowo ciężko jest powiedzieć coś podnoszącego na duchu, coś motywującego, ale wiecie co? Spróbujemy. I zacznijmy od tego, że te znicze, które zapalamy za naszych ludzi, są jedynymi słusznymi zniczami, które powinniśmy zapalać w naszym życiu, ale niestety to nie są jedyne znicze, jakie widzę, bo każdego dnia mojego życia widzę znicz za umarłe plany, znicz za pochowane talenty, znicz za zabite marzenia. Czujecie to? I warto zadać sobie pytanie, kim właściwie jest taki człowiek, który nie ma tego błysku w oczach, który jest odarty z marzeń. Czy taki człowiek żyje? Żyjemy w społeczeństwie ludzi, którzy za życia mogą zapalić sobie znicz. I w tym momencie z całego serca proszę cię, zapamiętaj, że dopóki oddychasz, dopóki robisz wdech i wydech, przez twoje usta przychodzi powietrze, a w twojej klatce bije serce, to masz wystarczająco mocny powód do tego, żeby nie zapalać znicza dla swoich marzeń.
All that I want in this life is the chance to do my thing. All that I want in this life is the chance to do my thing.
Yeah. I want the top. All my people right there in the back of the spot. I need the top. If you know me, you don't know me to stop. I need the top. All my people there in back of the spot. Let off the shot. Yeah. And you don't just.